I...
Józek szuka, czego szukasz?
No kurwa maskę otworzyj. No nie działa, kurwa, no nie działa. Zablokowała się kurwa kierownica i chuj się bombki. Kurwa jebana. Dawaj do przodu, kurwa, może ta? To kurwa nie działa, za chuja.
Ale co ty chcesz zrobić?
No maskę otworzyć, kurwa, no. I ta Francja się nie otwiera, chuj wie, którym guzikiem, kurwa.
Jak jest tym guzikiem? Dźwignia tego guzikiem, dźwignią się otwiera.
No jak? No to ci... A skąd będzie dźwig, kurwa?
Dźwignia, takie pociągnięcie trzeba, wajtę.
Tak?
Tato może coś wyłapać do tego.
Kurwa. No to kurwa są biegi, a nie kurwa dźwignia.
No to są biegi, no. Tyle się maskę otwierał, zapyski i maskę do góry.
No.
Tam narysowano jest.
No to pier... Co masz kurwa narysowane?
Narysowano jest maska. Józef.
To jest muchawe są kurwa, nie widzisz?
Na dole, koło nogów masz, tam. Nie tu, z przodu na tym, na atrapie.
Na dole?
Tam maskę masz narysowaną, muszę pociągnąć.
No co ty odpierdal...
No. To pociągnął, powiedz.
Co ty odpierdalasz? Czekaj, to są kurwa...
Weź śrubokręta i podważ z przodu i
Tak, z pizdy ci będę śrubokręta.
No. To otóż, no, no pociągnij, tylko to
Kurwa.
nerwy mu nie wytrzyma.
Kurwa, czekaj no.
powłączasz wszystko, a później to będzie wyłączał, to?
No to kurwa... No, powłączałem wszystko i chuj z bombki, kurwa, maska się nie otwiera.
To może bo przykręcę jeszcze.
A, bo kluczyki kurwa zabraliście. Chyba.
Jak? No.
No jak, bo nie ma kluczyku.
To palcem spróbuj wykręcić to.
No. To w pizdę odkręcę, kurwa, tam. Ani w pięć, ani w dziewięć, kurwa.
No pochyl się tam ci mówię, no.
Kurwa, czekaku.
No tam koło lewej nogi, koło lewej nogi masz.
Kolewy?
No. Zobacz, ciągnij.
Kurwa.
Niżej.
To są guziki, kurwa.
Jak guziki.
Jedynka, dwójka, trójka, kurwa, ja wiem.
Albo przekręć ten.
Ale bo hamulec i gaz, kurwa, i pedał, no. Kurwa jebana. No to są dmuchawy, kurwa.
Chyba nie otworzysz tej... Chyba nie otworzysz tej maski dzisiaj.
Kurwa, Karol zapierdolił kluczyki, jak mam otworzyć, kurwa? Karol, pokaż jak to się otwiera.
Nie wiem, bo ja się na samochodach nie znam.
Nie zna? No to nie dobre. Boże, kocham.
Dobra.
Ale...